Witam na kanale zalecane.pl. W tym filmie chciałbym podzielić się z Wami wynikami mojego testu dotyczącego antywirusów. Przedstawiam ich skuteczność, jak i wpływ na wydajność. Testowałem Avasta, Avirę, AVG, Comodo, Pandę oraz wbudowanego Windows Defender. Doświadczenie przeprowadziłem na maszynie wirtualnej z Windowsem 10. Dla maszyny przydzieliłem 2 GB RAMu, a mój procesor to Intel 3350p. Oto wyniki, które otrzymałem. Testy wydajnościowe były przeprowadzone 3 razy i została wyciągnięta średnia z tych wyników. Najbardziej skutecznym antywirusem jest Avira, a najmniej Windows Defender. Najmniejszy wpływ na szybkość kompresji miał Avast. Najmniejszy wpływ na prędkość ładowania stron miała natomiast Avira. Podsumowując, pierwsze miejsce osiągnęła Avira, natomiast drugie Avast, a trzecie Comodo. Najgorzej wypadła Panda z powodu bardzo negatywnego wpływu na szybkość działania komputera. Pragnę jeszcze zwrócić uwagę, że żaden antywirus nie wykrył wszystkich zagrożeń. Tu mam apel dla Was. Aby mieć zapewnioną dobrą ochronę, należy samemu o nią dbać. Zanim klikniesz, pomyśl, czy na pewno jest to prawdą. Darmowe doładowanie od Play? Spytaj się na fanpage'u, czy to oni organizują. Darmowe skórki do gry? To dlaczego na Allegro czy rynku stoją one tak wysoko i kto się kupuje? Pamiętaj, pomyśl, potem klikaj. Tymi słowami kończę ten materiał. Pozdrawiam i do następnego.